Dzień dobry. Bohaterami czwartego odcinka bibliotecznego cyklu podróżniczego o Laponii będą psy husky. Zanim wsiądziemy do sań, które mkną w zawrotnym tempie, nawet 30 km na godzinę, przed przejażdżką jest czas na zapoznanie się z psami. Głaskanie, tulenie, wpatrywanie się w ich piękne, mądre, radosne oczy. To psy bardzo energiczne, mające pogodne usposobienie, przyjazne dla ludzi. Osoby, które doświadczyły lapońskiego kuligu z husky, podkreślają jednogłośnie, że nie spodziewały się aż tak szybkiego tempa. Husky pędzą, a ludzie w saniach czują smaganie lodowatego wiatru i przenikliwy mróz. Trzymajcie się na zakrętach, żeby nie wypaść z sań. Co więcej, czasami sanie odbijają się od drzew. Gwarantowana jest zatem niesamowita dawka emocji. Z przodu zaprzęgu zawsze biegną psy, które są najsilniejsze, najbardziej doświadczone i skoncentrowane. Za nimi są husky, które dopiero się uczą, a co za tym idzie, zdarza się, że zwalniają bieg, rozpraszają się, rozglądają na boki zamiast patrzeć przed siebie. Dochodzi nawet do takich sytuacji, że usiłują się zatrzymać, żeby na przykład powąchać drzewo. Opiekunowie husky dbają, żeby się nie przemęczały. Częste zmiany psów, przerwy na odpoczynek. Choć pamiętajmy, że mamy do czynienia ze zwierzętami, które kochają ruch i zimę. Kiedy nie biegają, stają się smutne. A potem, kiedy już z zimna nie czujemy rąk ani nóg, ogrzewamy się przy ognisku, jedząc na przykład cynamonowe bułeczki i pijąc kompot z borówek albo żurawiny. Zastanawiacie się, jak długo trwa przejażdżka z husky? Niektóre kuligi trwają tylko 10-20 minut, ale można też zdecydować się na znacznie dłuższe, kilkugodzinne. A jeśli to dla Was również za krótko i macie ochotę przeżyć naprawdę mrożącą krew w żyłach przygodę, to co powiecie na kilkudniową wyprawę w głąb lapońskiej dzikiej przyrody, z dala od wszelkiej cywilizacji? Noclegi w drewnianych chatach, opalane drewnem piece i oczywiście tak uwielbiane przez tamtejszych mieszkańców wszechobecne sauny. Posiłki przyrządza się razem z innymi uczestnikami wyprawy, a wodę pobiera się z położonych w pobliżu chatki rzek i jezior. To propozycja tylko dla najodważniejszych, odpornych na mrozy, spragnionych mocnych wrażeń i bardzo bliskiego kontaktu z nieskażoną przyrodą. Inną ekstremalną możliwością zaprzyjaźnienia się z psami husky jest jazda saniami nocą.
W pogoni za zorzą polarną. Husky nie cierpią samotności. Najlepiej czują się w stadzie, wśród innych psów i blisko opiekunów. Świetnie skaczą. Co więcej, potrafią się wspinać. Dwumetrowy płot to dla nich przeszkoda łatwa do pokonania. Podsumowując nasz cykl w ramach Zimy w Mieście w Bibliotece Online, jeśli marzycie o zimowej przygodzie w krainie Świętego Mikołaja, reniferów, husky, cudownej przyrody, to lećcie do Laponii. Na zakończenie mam dla Was ciekawostkę, która mocno daje do myślenia. Salla, miejscowość w fińskiej Laponii, zgłosiła chęć organizacji Igrzysk Olimpijskich w 2032 roku. A teraz, uwaga, chodzi o letnie Igrzyska Olimpijskie. Oczywiście tak naprawdę Finowie nie chcą tych igrzysk. Prosimy, nie pozwólcie, aby się odbyły, apelują. Poprzez tę prowokacyjną akcję alarmują, że w związku ze zmianami klimatu w przyszłości zima w Laponii będzie coraz krótsza, a duża warstwa śniegu pozostanie tylko wspomnieniem. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. O ile zadbamy w większym stopniu o to, by życie w zgodzie z ekologią stało się naszą codziennością. Do usłyszenia podczas kolejnej przygody z Bibliotecznym Biurem Podróży Online z Krainy Książek w daleki świat.